Siemaneczko! Witam Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się oczywiście długo zapowiadanym odcinkiem rzucaniem magnesu neodymowego do studni. Może coś znajdziemy. Ja znajduję się w pewnym gospodarstwie, w którym już byliśmy. Nagrywałem tu odcinek i zapomniałem zabezpieczyć pewnego miejsca. Otóż wejście do piwnicy. Dlatego najpierw postaram się zabezpieczyć to wejście. Kolejnie udajemy się do studni i rzucamy już magnesem. A co znajdziemy? Co się okaże. Znowu przez te krzaki przełazić. Znowu będę miał kleszcze. Ale nic, idziemy. Dobra, wchodzę do tego domku, jestem w środku. Chodzi mi tylko o to miejsce. Nie zabezpieczyłem tego, no mój błąd, ale będę musiał to naprawić i zabezpieczyć. Tak to miejsce wyglądało przed tym, jak my byliśmy w środku i tak zostawiamy. Dobra, ja udaję się już do studni. Już to kurde, brudny obiektyw już jest czysty. Dobra, witam Was. Mój sprzęcik do połowów. Sami sprawdźcie. 25 metrów liny, oczywiście już to wszystko było używane. Magnes 200 kg. Cena to jest tam powyżej 100 zł, bodajże 130. Tak sobie go uzbroiłem. Nie wiem, może się nie urwie. Izolacja jest, także fachowo robota. Będziemy rzucać do tej studni. Lustro wody utrzymuje się gdzieś na głębokości, ja wiem, 8 metrów. Już czuję, że wody jest sporo, bo wpuściłem magnes już ze 3 metry do wody i jeszcze dna nie czuję, ale moja amatorska robota daje mi we znaki. Muszę rozplątywać linkę non stop. Widzisz? Się poguźlało.
Na tym zaobwiąż i nie ma kordy.
Nie będę na to wiązał. Już coś jest, już coś czuję w tej studni. Coś tam już mamy.
Delikatnie muszę ciągnąć, bo się zrywa. O, już się zerwało. Mam nadzieję, że tu nie ma jakiejś rury z boku i ten magnes mi gdzieś nie jeździ po rurze. Ale z tego, co widziałem w tym domu, nie było bieżącej wody, nie było kranów. Także chyba rury nie ma. Po drugie jest kołowrotek taki, to wyciągano wodę ręcznie, wiadrem. O, jest, coś jest. Jest to wiadro. Jest to wiadro. Wiadro jest ciężko wyciągnąć. Jeżeli je złapię tak bokiem, to powinno mi się udać go wydrzeć. Jest, mam je. Haha, pierwszy fant. Zobaczcie. Była kiedyś dziura w tym wiadrze. Taką szmatką tu zatkano, żeby się nie wylewało. Ale jest już pierwszy fant, jestem zadowolony. Jedziemy dalej. Jedziemy po kolejne fanty. Ciągnę do góry, jest opór. Delikatnie to robię. Ale chociaż troszeczkę więcej siły użyję. O, zrywa się, widzicie? Ale będę próbował dalej. Na końcu tak zaostrzony. Prawdopodobnie to jakiś albo stary nóż, albo kawałek płaskownika, może z tej pokrywy, kto tu była, która była, chyba płaskownik, bo tu są jakieś śrubeczki. Wyczyścimy to, zobaczymy, ale jest kolejny fant, już drugi, także jestem zadowolony, że coś jest. Dobra. Strasznie pada deszcz, na dziś to będzie koniec, znaczy na dziś, to nie jest jeszcze koniec odcinka. Widzimy się już za chwilę, a ja się zwijam. Dziś dwa fanty w tej studni, kawałek płaskownika, jak widzieliście, jest też wiadro. Na dole coś łapie ewidentnie, ale chyba jest to za ciężkie. Prawdopodobnie jest to pokrywa, która tutaj się znajdowała. Mamy tu otwory, być może daszek. Dobra, widzimy się już za chwilę.
Kolejne miejsce, kolejna studnia. Magnes gotowy, spróbujemy, zobaczymy co w tej studni się kryje. Oczywiście znajduje się na gospodarstwie, w którym byliśmy już. Jeżeli ktoś chce oglądnąć, zapraszam do wideo na moim kanale. A my zajmiemy się już poszukiwaniem kolejnych skarbów, kolejnego złomu. W studni znajduje się bardzo dużo wody, jest praktycznie równo z terenem, może maksymalnie metr poniżej. Jest tutaj jakieś wiadro, które wyciągnę za chwilę, żeby magnes nam nie łapał. No i pierwszy rzut. Nie no, studnia jest dość głęboka. Coś tam mamy. Nie wiem, czy tu jest rura, czy nie, bo nie mogę tego wyciągnąć. Przyczepia się cały czas, ale zrywa się magnes. Nie. Idzie, mam to, czuję to. Idzie do góry. Jest to coś ciężkiego, czuję coś ciężkiego. O, zerwało się. Zerwało się. Złapiemy jeszcze raz. Dobra, idzie do góry. Co obstawiacie, że co to będzie? Wiadro? Bardzo często udaje mi się za pierwszym rzutem wyciągać wiadra. Magnes już widzę. Co to jest? Co to jest? Wiadro. Ale źle się złapało. Oby było ono dziurawe. U, jakie zgnite. Jest pierwsze znalezisko w tej studni. Jak widzicie, stare wiadro. Magnes się zaczepił tutaj na tym obciążniku. Kawał metalu, także łatwiej było wyciągnąć, ale zobaczcie, jak to wiadro już wygląda.
Dobra. Połóżmy to na boku, jedziemy dalej. Dalej poszukujemy cennych skarbów. <laughs> Tak jak w tej pierwszej studni coś ewidentnie łapie. Dość mocno to ciągnę do góry, ale nie ma szans, żeby to wydrzeć. Być może za słaby magnes. W sumie 200 kilo, no powinno to wyciągnąć, ale no niestety nie wyciąga. Być może pokrywa, która tutaj była kiedyś, część pokrywy albo daszek jakiś. No nie wiem, no. W każdym bądź razie chyba w tej studni już odpuścimy i przejeżdżam jeszcze w jedno miejsce. Dobra, jeszcze się pobawię 10 minut i jedziemy na kolejną studnię. No i kolejna studnia. Jak widzicie, znajduje się w gospodarstwie, w którym już byłem. Nagrywałem tutaj odcinek. Pomysł padł właśnie od pewnego widza, który zaproponował mi, żebym poszukał właśnie w tej studni magnesem. Jestem już pod studnią i zaczynam rzucać magnesem. Może tu akurat coś wyciągniemy ciekawego, no wszystko się okaże. Studnia nieużywana dość dawno, bo zarośnięta pajęczynami. Woda znajduje się gdzieś na głębokości 4 metrów. Coś w tym stylu. Zobaczcie, jadę z magnesem. Dobra. Ciekawe, czy jest głęboka ta studnia. Zawsze mnie to zastanawia, ale już czuję, że jest dość głęboka. Sznurek mam 25 metrów, mam nadzieję, że wystarczy. Cały czas idzie na dół. O kurde. Jeszcze w tak głębokiej studni nie szukałem nigdy. O! Jestem na dnie. 10 metrów na pewno ma. Nie czuję, żeby tu cokolwiek łapało. Nie ma nic. Jakieś opiłki metalu i tyle.
Już z 10 minut poszukiwań coś miałem na magnesie, ale się zrywało. Jadę jeszcze raz po to. Już miałem, jak nie wyciągnę tego, to stąd się zwijam. Będzie to koniec tej nudnej serii magnesem neodymowym. Tu jest 8 metrów wody, na pewno. O kurde, coś jest. Jakiś kawał metalu. A co to jest? Kurde, kawał zardzewiałej blachy. Nie wiem, czy to jest jakaś blacha z tej pokrywy? Chyba nie. Jakaś blacha bardziej z jakiejś kuchni. Tak na oko. Jest fancik, pierwszy z tej studni. Jakieś 3 kg metalu. Dobra, porzucam jeszcze kilka razy, może jeszcze coś się uda wyciągnąć. Mam nadzieję, że się uda, bo już myślałem, że nic nie będzie w tej studni. To niestety 20 minut poszukiwań. Nic, tylko ta blacha. Dobre i to. Dobrze, że jest coś, jakby miało nie być nic. Magnes łapie jakieś takie dziadostwa na dole, takie drobne jakieś gwoździki. Nic więcej. Magnes spisał się na medal. <laughs> Niestety nie wydarł nic konkretnego, ale działa przynajmniej, wykonuje swoje czynności tak jak powinien. Być może w kolejnych odcinkach już znajdziemy coś ciekawszego, albo po prostu nagram serię z magnesem w nowych studniach, a jeżeli będzie coś w nich ciekawego, skleję z tego jakiś fajny film, bo to pewnie tylko sama nuda. Dlatego zabezpieczam tą studnię i chodźcie na chwilę, pokażę wam, jak wygląda ten dom, w którym niedawno byłem i jeszcze strop był całkiem niezawalony.
Pamiętacie? Tędy, tym oknem właśnie wchodzimy do środka. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Strop cały runął. A ja tu jeszcze niedawno hasałem po domku. No niestety. Tak to wszystko wygląda. Dobra. Dzięki za oglądnięcie serii z magnesem neodymowym. Zapraszam na kolejne odcinki oczywiście. Trzymajcie się, yo!